Dzisiaj w Piasecznie wspominamy po raz kolejny wspaniałego trenera, organizatora sportu, który właśnie tutaj w Piasecznie, na stadionie, przygotowywał młodzież, trenował młodzież i przygotowywał do zawodów lekkoatletycznych. Ósmy memoriał imienia Sławomira Rosłona w Piasecznie zgromadził ponad 500 zawodników, którzy wystartują na krótkich, średnich i długich dystansach. Bieżnia, nasza piękna, niebieska bieżnia w Piasecznie jest świetnie przygotowana i wszystkim zawodnikom życzymy bicia rekordu w dniu dzisiejszym.
Dzisiaj w biegu na 100 metrów w rezultacie 11:44 przebiegłam, jestem super zadowolona. Piaseczno jak zwykle dopisuje i pogoda, i też atmosfera cała. Mam nadzieję, że to nie jest ostatni mój szybki bieg, a początkowe, czuję się świetnie, ciężką pracę wykonałam. <laughs> Także no, mam nadzieję, że jeszcze zaskoczę i jeszcze, jeszcze naprawdę pobiegam super rezultaty. Celem właśnie było wrócić też na ten poziom wysoki. Jak tutaj wspominałam, moja życiówka została poprawiona z 2021 roku, więc długo na nią czekałam, te 100 metrów.
W Piasecznie pierwszy raz biegnę, ale bardzo dobry jest tutaj tartan, bardzo dobrze się biegło. Tak, udało się właśnie życiówkę, parę sekund. Mogło być lepiej trochę. Już na końcu nie miałem w ogóle siły, ale jakoś tak się udało.
Generalnie jestem zadowolony z biegu, patrząc na to, jakie mieliśmy warunki pogodowe dzisiaj. W zeszłym tygodniu pobiegłem niby troszeczkę szybciej, niemniej jednak mieliśmy wiatr plus 1,5. Dzisiaj pobiegłem 10,93, pod wiatr minus 2,2. No i zająłem trzecie miejsce w finale, także bardzo mnie to cieszy, ponieważ daje to dobry prognostyk na nadchodzące Mistrzostwa Polski Młodzieżowe, które odbędą się w Krakowie. Także miejmy nadzieję, że trafią się dobre warunki pogodowe i będą jeszcze mocniejsze wyniki.
Biegam już tutaj któryś raz w Piasecznie. Według mnie bardzo fajna bieżnia, że dzisiaj ciężka pogoda, dużo wiatru, no i trochę opóźnienia, także było ciężko, ale w samotnym biegu życiówka.
Myślałam, że trochę będzie lepiej może, ale myślę, że jak na samotny bieg to super bardzo i na pewno bardzo fajna to jest atmosfera. Zawsze fajne dziewczyny przyjeżdżają. Moich najbliższych celów to oczywiście najlepsze wystąpienie na Mistrzostwach Polski U16 w Lublinie we wrześniu i tam pokazać się z jak najlepszej strony. A na przyszłość, no to wiadomo, reprezentować Polskę na arenie międzynarodowej, na Igrzyskach Olimpijskich, zdobyć medal jak najlepiej i ogólnie no, rozwijać się tak, żeby cały czas się poprawiać jednak, bo jestem jeszcze młoda, więc po prostu robić życiówki i się dobrze bawić.
Biegło mi się bardzo dobrze, mimo że warunki wietrzne były niesprzyjające. Pierwsze 200 metrów było pod wiatr, ale wiadomo, nie jestem do końca zadowolona z wyniku, mimo że było to personal best. Liczę na więcej w przyszłych startach i trzymajcie kciuki dalej. Dziękuję, Piaseczno.